piętnaste Międzynarodowe Zimowe Mistrzostwa w Ratownictwie Medycznym po raz pierwszy w fabryce samochodów w Fiacie. Panowie, e, ciemno, duszno, głośno. Jak wrażenia?
Sceneria bardzo ciekawa, bardzo nam utrudniała nawet poruszanie się, już nie mówiąc o medycznych czynnościach ratunkowych, ale myślę, że daliśmy radę z tym zadaniem.
Co było na zadaniu?
Zadanie polegało na opatrzeniu osób, które w czasie wybuchu w fabryce do, do, doznały licznych obrażeń.
Poszkodowanych było czterech. Yy, musieliśmy się zmierzyć z tym, żeby się jakoś tym wszystkim ogarnąć i podzielić, bo trzeba było tak naprawdę każdemu udzielić pomocy, a nie tylko zostać przy jednym czy dwóch pacjentów, bo tak naprawdę każdego bolało, każdemu te oparzenia trzeba było w jakiś sposób zaopatrzyć, yy, przeciwbólowo zadziałać, jakieś płyny dać, żeby było wiadomo, jeżeli to oparzenia, no to trzeba coś tutaj w tym, w tym segmencie też podziałać.
Mhm.
I cała trudność właśnie polegała na tym, żeby, żeby w tym chaosie się jakoś odnaleźć, tak? W tym chaosie, w tej ciemności przede wszystkim i, i strasznie utrudniało to, że nawet widoczność była utrudniona.
Jakbyście mieli tak jednym słowem e, określić to, co się tutaj wydarzyło? Pozytywnym, negatywnym, raczej pozytywnym?
Raczej pozytywne, zdecydowanie.
Raczej pozytywnym. Ciężko się odnaleźć w takiej sytuacji, nie ćwiczymy też tego na co dzień, bo nie zdarza się zbyt dużo takich wyjazdów i takiego rodzaju zdarzeń.
Mhm.
Bardzo dobre ćwiczenie, żeby na przyszłość wynieść z tego wnioski jakieś i nauczyć się postępować w takich sytuacjach.
Czyli generalnie dzięki wielkie.
Dziękuję.
E, Wam też dziękujemy za udział w tych mistrzostwach. Mam nadzieję, że widzimy się ponownie w przyszłym roku.
Dziękujemy.
Dzięki.
Dziękujemy.